Siemaneczko, moi drodzy, dziesiąty bonusowy odcinek z giereczki Kao the Kangaroo, czyli oczywiście kolejny odcinek serii, w której gramy sobie w Kangurka Kao. No i dzisiaj, tak jak wam obiecałem, bonusik, jesteśmy po przejściu gry, ale dzisiaj przechodzimy sobie całą, moi drodzy, Kaopedię i inne rzeczy. Poczytamy sobie, zobaczymy, jakie wpisy nam się udało zdobyć. Jestem mega ciekawy, mam nadzieję, że wy również. No i co, zapraszam was do oglądania, lecimy. Nasza tutaj piękna, ukochana wyspa. Odpalamy sobie tutaj to, przegląd statystyk, osiem tokenów finalnie, osiem, moi drodzy, żyć, prawie dziewięć nam się udało zdobyć, siedemdziesiąt dziewięć procent. To jest chyba progres gry, te gwiazdki? Te gwiazdki chyba tak, więc nieźle. No trochę zabrakło tych literek, diamencików, może też zwojów, nie wszystkie mamy. Poziomy, no tu o, postacie, skarby, ruchy. A, tu mamy wszystkie ruchy opisane, okej. No, to nas najmniej interesuje. Teraz tak, interesują nas jeszcze skarby, a dukaty, kryształy, litery K O, runy. Tu mamy wszystkie statystyki, zwoje, fragmenty serca, życia, K O, wieczne studnie, złamany róg, terrora, kastet Jayabai, naszyjnik najstarszej, łańcuch wiecznego wojownika, ogień, lód, wiatr, totemy, totemy, bumerangi. Okej, to już wiemy, jak to działa, bo to widzieliśmy w trakcie gry. Postacie nas interesują, mamy rodziców i szereg różnych innych postaci i teraz sobie poczytamy ich opisy. A bo są i przyjaciele, i wrogowie. Mam problem, jak wybrać sobie to, żeby scrollować. Wiecie, widzowie? O, dobra, już mam. Chyba. Tak, dobra, okej, już, już, okej, już obcykałem, jak to działa, okej. Więc zacznijmy sobie od opisu rodziców. Tak jak mówię, ten odcinek jest bonusowy, tutaj będzie po prostu czytanie tych wpisików, także no, kto lubi takie rzeczy, to myślę, że mu się taki odcineczek spodoba. Niezwykle wpływowa para. Marlena jest żelazną damą, a wiecie co, taki dość zabawny zbieg okoliczności, bo akurat moja babcia nazywa się Marlena, także ciekawie, ciekawie. Kangurzej wioski, bezkompromisową, dumną, o srogim wyrazie twarzy. Kobi to szanowany mistrz k-boxingu. To chyba taka lekka przeróbka kickboxingu tutaj nastąpiła. Znany z tego, że zawsze staje po stronie słabszych, choć oboje są silni i nieustraszeni, mają jedną słabość. Swoje dzieci. W jednej chwili Kobi jest twardym i nieustępliwym wojownikiem, w następnej śmieje się, przytula dzieci i bawi się z nimi. Jakby był jednym z nich. Marlena lepiej ukrywa uczucia za surowym spojrzeniem, ale w głębi duszy jest równie czuła i kochająca jak Kobi. Rodzina jest najważniejsza, no chyba że ważą się losy świata. Wtedy muszą zadać sobie pytanie, jeśli świat jest w niebezpieczeństwie, czy to nie znaczy, że moja rodzina również? Wszyscy wiemy, co na to odpowiedział Kobi. Czy miał rację? To kwestia dyskusyjna, ale jedno jest pewne. Marlena nie byłaby zachwycona decyzjami męża. I to jest wpis, jeżeli chodzi o naszą parkę, Marlenę i Kobiego, czyli naszych, no tutaj w grze mamę i tatę. Okej.
Lecimy siostra. Siostra Kaja. Jest córeczką rodziców bez dwóch zdań. To wojowniczka, buntowniczka i kochająca siostra, ale także indywidualistka. Więc chociaż lubi walczyć, jej domeną jest mistycyzm. Kaja bardzo chciała znaleźć własny styl i w końcu stwierdziła, że jej ulubioną bronią jest kij. Stąd wzięło się jej zainteresowanie sztuką Kaido, której wciąż się uczy. Jak na mistyczkę jest wyjątkowo niespokojna i nie potrafi usiedzieć długo w jednym miejscu. Dlatego trudno zastać ją w domu, zwłaszcza teraz, gdy wyruszyła na poszukiwania swojego ojca Kobiego. Kaja czuła, że coś przeszkodziło mu w powrocie do domu i że to ona powinna się zmierzyć z tym czymś. Musiała to zrobić, mimo że niełatwo jej było zostawić najlepszego przyjaciela i brata Kao. Okej, wpisik naszej siostry, okej. Teraz nasz mentor Sensei Walt. Miał ciężkie dzieciństwo i wcześnie nauczył się walczyć. Już w młodym wieku został mistrzem sztuk walki, a później otworzył własną szkółkę. Jednym z jego pierwszych uczniów był ojciec Kao, Kobi. Walt okiełznał talent młodego Kobiego i wkrótce uczeń przerósł mistrza. Obecnie jego główną siedzibą jest wyspa Hopallo, gdzie uczy młode, pełne entuzjazmu kangury, tajników kaboxingu i kaido. Słuchajcie, kaido czy kaikido, kaikido chyba. Dobra, to jak źle mówiłem wcześniej, to przepraszam. W głębi serca jednak jest obywatelem świata, zjeździł go wzdłuż i wszerz, dzięki czemu poznał wszystkich sławnych mistrzów sztuk walki. Jego sercem zawładnęły góry zmarzliste, gdzie spędził większość młodych lat, ucząc się wraz z najstarszą wędrówki duchów. Ech, to były czasy. Te wpisy są naprawdę, powiem wam, fajnym uzupełnieniem do fabuły, można sobie tak fajnie to poczytać i dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej. No i też już troszeczkę się wie, przez to, że się przeszło grę. Yy, może kraby są niewielkie, ale nie należy ich lekceważyć. Ich szczypce są przyczyną wielu spuchniętych kostek, nóg, palców i innych części ciała. Jeśli nie wchodzi się im w drogę, pilnują swoich spraw. Ale gdy już się im wejdzie w drogę, cóż, rybak z wyspy Hopalo powie wam, co wtedy. Nie zawsze działają pośpiesznie. Czasem bardzo precyzyjnie planują zemstę, obserwują, uczą się i czekają na najlepszy, najbardziej nieoczekiwany moment na atak. Nawet kraba nam opisali, okej. Te biedne niektóre kraby, które atakowaliśmy. Pomocnik Gadżet. Czy tego gościa trzeba w ogóle przedstawiać? To Gadżet! Dalej, dalej, ręko Gadżeta! Ale jakim o nim nie słyszeli? Imię mówi samo za siebie. Jego pasją jest majsterkowanie. Gadżet cały czas kombinuje, coś wymyśla, nad czymś pracuje i często jest to coś szalonego. Bywa naprawdę bystry, na przykład kiedy udaje się mu faktycznie poprawić jakość życia na wyspie Hopalo. Ktoś nieprzychylny mógłby się zastanawiać, czy jego działające wynalazki powstały celowo, czy przypadkiem, ale ostatecznie kto by się tym przejmował? Jak działa, to działa. Poza wyjątkowym umysłem ma także wielkie serce. Dla przyjaciół Gadżet jest zawsze gotów opuścić bezpieczną przystań i wyruszyć w nieznane. Na Gadżeta można liczyć. No tak, był to nasz przyjaciel, na którego rzeczywiście mogliśmy liczyć, załatwił nam również transport. Asystent wieczne rękawice, oh yeah! Jestem ciekawy tego opisu.
Ktoś patrzący z boku mógłby powiedzieć, że rękawice przechodzą prawdziwą metamorfozę w trakcie podróży z młodym kangurem. Zaczynają jako naprawdę nieprzyjemne i złe, a kończą jako cóż, nadal nieprzyjemne, ale też dobre. Jednak czy na pewno? Są potężne i dlatego są pożądane przez wiecznego wojownika, który pragnie stać się niezwyciężony. Nie da się ukryć, że mają samoświadomość i lubią się znajdować w centrum wielkiego globalnego konfliktu. I to jest ich największa wada. Wieczne rękawice nic na to nie poradzą. Udają złe i demoniczne, ale od początku pomagają Kao, dając mu nowe zdolności i ułatwiając podróż. Między nimi a ich właścicielem rodzi się prawdziwa więź. I chociaż rękawice bardzo starają się ukryć swoje sympatie, ostatecznie nie mają wątpliwości, po czyjej stronie chcą być. No i to się zgadza z tym, co działo się w poprzednim odcinku. Jayabaya dawniej był wielkim wojownikiem, teraz jest zmęczonym celebrytą. Jayabaya prowadził kiedyś jedną z najlepszych szkół sztuk walki na świecie, ale zgubiła go żądza sławy. Łatwo uległ manipulacjom wiecznego wojownika i bez wahania wymienił swoje wyjątkowe, mistyczne moce na błyszczący kryształ, który miał mu zapewnić wieczną sławę, nieskończone bogactwa i chwałę. Kryształ dał mu dwie z tych rzeczy, konkretnie sławę i bogactwa, ale nie potrzeba geniusza, by wiedzieć, że one nie trwają wiecznie. Cóż, na razie Jayabaya jest celebrytą w dżungli i prowadzi dochodowy interes. Jego imię jest powszechnie znane, ale czy szanowane? Już nie tak bardzo, jest zaledwie cieniem potężnego niegdyś mistrza. Stał się leniwy, spędza całe dnie na piciu Jaya Bomby i podziwianiu widoku ze swojego gabinetu. Minki, ach ten Minki. Jak ktoś nie widział poprzednich odcinków, to polecam sobie nadrobić. Pochodzi z głodnej dżungli, chociaż teraz jest obywatelem świata. Minki ma dwie twarze. Sprzedawcy Minkiego i głównego złoczyńcy, wiecznego wojownika. Ale skąd wzięła się jego druga twarz? Cóż, dorastał w ojczyźnie dzielnych małpich wojowników głodnej dżungli. Nic dziwnego, że marzył, by stać się kiedyś jednym z nich. Rozpoczął szkolenie, ale nie szło mu najlepiej. Jayabai brakowało cierpliwości, więc powiedział Minkiemu, żeby spróbował czegoś innego, bo najwyraźniej nie nadaje się na wojownika. Tak więc Minki został czarną owcą w dżungli, chociaż nie porzucił nadziei. Słyszał o innych szkołach sztuk walki, więc postanowił spróbować szczęścia, nigdzie jednak nie chcieli go przyjąć. Jego serce powoli stawało się zimne. Oj, przeskoczyło. Minki, ukrywający prawdziwe uczucia za szerokim uśmiechem, zaczął być znany jako błazen, wesołek, który ciągle się śmieje i wygłupia, więc nikt nie bierze go na poważnie. W tym czasie Jayabaya nabrał do niego sympatii i lubił go mieć przy sobie. Wkrótce Minki zyskał dostęp do każdego miejsca w dżungli i poznał wszystkie tajemnice. W końcu postanowił wykorzystać tę wiedzę, aby się zemścić. I tak zrodził się pomysł na wiecznego wojownika. A więc to była historia Minkiego. No powiem wam, ciekawa, naprawdę ciekawa. Troszeczkę takiego backstory poznaliśmy jego. Ciekawe. I mamy najstarszą. Jest prawie równie stara jak góra, na której mieszka. W walce jednak może pokonać każdego. Najstarsza była znana jako jedna z największych mistrzyń sztuk walki na świecie. Ale odkąd zawarła pakt z wiecznym wojownikiem, Skupiła się na prowadzeniu swojego centrum spa i wellness. Naiwnie myślała, że kryształowa biżuteria bardziej się przyda nowym pokoleniom wojowników niż regularny trening. Jeśli jednak ośmielisz się zarzucić jej kiepską ocenę sytuacji, przygotuj się na skopanie tyłka. Najstarsza jest niezwykle dumna i nie najlepiej znosi krytykę, chociaż twierdzi, że wierzy w jedność między naturą i wszystkimi żywymi istotami oraz że każda walka jest drogą do harmonii i samodoskonalenia. Tak naprawdę lubi czasem złamać komuś żebro albo dwa, żeby się wyładować. Okej, grubo, grubo. I to chyba były wszystkie opisy, czy my tu mamy jeszcze... Poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć... No nie, no na pewno nie, to nie są wszystkie opisy, to są wszystkie opisy jakby tych naszych bohaterów tutaj. O, dobra, przełączyło mi, przełączyło mi. Mamy też opisy wrogów, dobra, udało się, przełączyło mi na wrogów. No to sobie jeszcze poczytamy opisy wrogów. Jak najbardziej, śmierdziel. Śmierdziele nie należą do najbystrzejszych istot, zawsze są trochę oszołomione i nie wiedzą, co się dzieje. Czasem nie wiedzą nawet, dokąd lecą, ani po co robią to, co robią. Zapewne dlatego, że są nieustannie odurzone swoją własną zabójczą bronią, pierdami. Lepiej trzymać się od nich z daleka. Okej. Ropuch. Ulubionym zajęciem ropuchów nie jest walka, wolą gorącą kąpiel z bąbelkami w błotnistej kałuży. Jeśli nie ma ich w ulubionym jacuzzi, najprawdopodobniej siedzą w barze Baobab lub rechoczą na koncercie. Lubią się relaksować, ale nie przegapią też okazji do walki. Łatwo wpadają w gniew, a kiedy to nastąpi, lepiej uważać na ich długie, lepkie języki. Ropuch dystansowy. Ropuchy dystansowe bardzo poważnie traktują ideę przestrzeni osobistej. Lubią to samo co normalne ropuchy, ale wolą, by nikt nie zawracał im głowy. Mówi się, że broń, którą noszą na palcach, powinna być wykorzystywana tylko przeciw wrogom spoza lasu. Lecz mimo to można czasem napotkać przebite włócznią ropuchy. Okej. Terror. Jego imię nie wzięło się znikąd, zyskał je dzięki złej reputacji, ale wcale z nim nie walczy, bo ma prawdziwie diabelską naturę. W krótkim czasie zdołał steroryzować cały las na wyspie Hopallo, który miejscowi zaczęli nazywać Mrocznym Lasem. Ale czy straszenie wiecznie tych samych istot może dawać satysfakcję? Na pewno nie terrorowi. Gdy się nudził, opuścił wyspę Hopallo, wyruszając na poszukiwanie czegoś nowego i ekscytującego do zniszczenia. W głodnej dżungli jego wzrok przykuł wielki, błyszczący kryształ. Niewiele myśląc, ukradł kawałek i uciekł, zanim ktokolwiek go zauważył. Kryształ ten zaczął go zmieniać, dając mu moce odpowiadające jego osobowości. W ten sposób terror stał się jeszcze potężniejszy i niebezpieczniejszy. Ciekawy opis. Bongo, okej. Ci adepci szkoły sztuk walki Jayabai przeżywają ciężkie chwile, odkąd ich mistrz wszedł w konszachty z wiecznym wojownikiem, zamiast prać się po gębach, muszą pracować w fabryce Jaya Bomby. Zamienili zbroje na stroje robocze, broń na narzędzia, a trening na napój energetyczny z durianów. Po pracy są ciągle zmęczeni, ale jednocześnie nakręceni od picia Jaya Bomby. Nic dziwnego, że szybko tracą panowanie nad sobą i chętnie atakują wszystko, co się rusza. Tragarz durianów. Ci bongo to typowi robotnicy, noszą duriany, sortują duriany, liczą duriany, mierzą duriany, sprawdzają duriany, noszą duriany, sortują duriany, liczą duriany i tak w kółko, i tak w kółko.
Przez większość czasu wydychają zabójcze opary durianów, a jeśli dodamy do tego ich uzależnienie od Jaja Bomby, to katastrofa gotowa. Są jeszcze bardziej zwariowani niż zwykli bongo, którzy nie mają cały czas kontaktu z durianami. To naprawdę szalone małpy. Próbuj tylko przeszkodzić im w pracy. No, tak się składa, że miałem okazję to zrobić. Buba, Guba i Tuba, bracia mięśniacy. Te wielkie osiłki odpowiadają za bezpieczeństwo w głodnej dżungli. Buba dba o prawidłowe funkcjonowanie fabryki w Dolinie Durianów. Nie tylko strzeże jej przed ewentualnymi intruzami, ale też nadzoruje robotników. Spróbuj tylko, spróbuj tylko spóźnić się na swoją zmianę lub zostać kilka sekund dłużej na przerwie, a przekonasz się, że Buba nie uznaje żadnych wymówek. Guba dostał przydział do obszaru administracyjnego Rzeczny Tor. Zawsze był największym akrobatą z całej trójki. Dlatego całymi dniami jeździ na beczce, pilnując porządku wśród kropoludków. Korpoludków, a korpoludków, okej. Tuba z kolei nie jest specjalnie uzdolniony w żadnej dziedzinie. Dostał więc pałkę i spędza dnie w strefie marketingowej Małpiego Parku. Przechadza się tylko i nic nie robi. Może marzy, czyżby w głębi serca był artystą, ale dużo tych opisów, powiem wam, aż już mi też tutaj w gardle zaschło, widzowie, od tego. I ja jeszcze czasami język plączę i się mylę. Szybownik. Szybownicy zostali skierowani do pracy w Małpim Parku, siedzibie działu kreatywnego i marketingu Jaja Bomby. To prawdziwi artyści, którzy projektują i tworzą wszystkie plakaty, ulotki, loga, slogany i tego typu rzeczy. Dla zwiększenia ich wydajności zwykli bongo zbudowali dla nich skrzydła, by mogli poruszać się szybciej, nie zważając na przeszkody. Teraz zapomnieli już prawie, jak się chodzi, jak się walczy, jak wygląda świat ziemi, czy jak smakuje coś innego niż duriany. Gdyby tylko mogli na tych skrzydłach odlecieć, gdyby tylko. Grzywacz. Kiedyś byli szanowanymi mistrzami grzyw karate, pradawnej sztuki walki na ślepo. To jest inspiracja karate na pewno. Jako że oczy powinny być zasłonięte długą grzywką, im dłuższa, tym lepsza. Najstarsza uczyła ich, że główny cel każdego wojownika to zjednoczenie się z naturą, wyczuwanie otaczającego świata wszystkimi zmysłami, bo nie trzeba oczu, żeby widzieć. Ale to już przeszłość, kto by się przejmował światem i jakąś głupią jednością, kiedy można zarabiać dukaty. Mnóstwo dukatów, więc teraz dawni mistrzowie grzyw karate pracują jako instruktorzy fitness. Trzeba brać życie jakim jest, prawda? Owczarz. Okej. Zlituj się nad tymi biednymi owieczkami. Co? To jedna z reakcji, kiedy ktoś spotyka ich po raz pierwszy. Zlitować się? Proszę bardzo, odpowiadają, wstrzeli- wystrzeliwując słodką owieczkę prosto w twarz natręta. Ale jak owce stały się zabójczą bronią w rękach tych dawnych mistrzów grzyw karate? Niedawno szukali oni nowych rekrutów, a owce nie różnią się tak bardzo od kóz, prawda? Uczyli je więc wspinać się po stromych zboczach górskich, by zrobić z nich kozice.
Cóż, eksperyment się nie udało, ale wykorzystali rekrutów do innych celów. Opiekun piranii. Ci, którzy nie byli zbyt dobrzy w sztuce grzyb karate po transformacji gór zmarzlistych, zostali wysłani do pracy w spa Gorące Źródła. Zajmują się tam opieką nad terapeutycznymi piraniami i jest to zajęcie tak głupie, jak się wydaje. Piranie nie mają nic wspólnego z jakąkolwiek terapią. To małe potwory, które doprowadzają swoich opiekunów do szału ciągłym gryzieniem, gryzą wszystko, w co mogą wbić swoje ostre zęby. Opiekunowie piranii to prawdziwe ofiary transformacji, bo są zmuszeni nie tylko pracować z tymi straszliwymi stworzeniami, ale też przystosować się do latania. Och, jak oni tęsknią za skakaniem po zbożach i ziemią pod kopytami. Kopyta? Gdzie one się właściwie podziały? Pirania. Piranie to po prostu zwyczajne piranie. Gryzą wszystko, co się rusza. Ich długie, ostre zęby stały się, o dziwo, narzędziem terapii w górach zmarzlistych. Najstarsza stwierdziła, że przydają się nie tylko dlatego, że są przerażające, ale przede wszystkim ze względu na ich wartość terapeutyczną. Teraz są wykorzystywane w spa Gorące Źródła do specjalnych wodnych zabiegów i masaży. Bardzo specjalnych, tylko dla specjalnych klientów. No i mamy jeszcze Pogokoza, Dziobal i Nadzorca. Pogokoza zarządza komorą kriogeniczną w spa Gorące Źródła. Po mianowaniu na to stanowisko musiała znaleźć sposób, by nie przemarznąć na kość w tych ekstremalnie niskich temperaturach. Najpierw przybrała na wadze i zapuściła grube, gęste futro, ale to nie wystarczyło. Największym problemem było potworne zimno lodowego podłoża. Ciągłe podskakiwanie i kręcenie się nie przyniosło efektu. I wtedy wpadła na pomysł kij do skakania. To okazało się idealnym rozwiązaniem. Jedyny minus był taki, że od długiego skakania zapomniała, jak się chodzi, ale wystarczy, że spojrzy na opiekunów piranii, by poczuć się lepiej. Przynajmniej może pozostać na ziemi, no w pewnym sensie. Dziobal. Dziobale pracują dla tak zwanego wiecznego wojownika. Dobrowolnie? Nie, ale ponieważ nie są już świadome, robią wszystko, co im każe, bez mrugnięcia okiem i zmuszają innych do wykonywania ich poleceń. Nie zawsze takie były. Dawniej każde stworzenie łaknęło towarzystwa tych barwnych, rajskich ptaków, tak pięknych i radosnych. Ale to już przeszłość, teraz wszystkie mają te same kolory. Kolory wiecznego. I zamiast się bawić, codziennie wykonują tę samą nudną pracę, strzegą parku rozrywki, pilnując wszystkiego i wszystkich. Pomimo miejsca pracy, ich obecne życie nie ma nic wspólnego z rozrywką. Smutne trochę. Ale teraz jak ocaliliśmy już wieczny świat, to znowu mogą robić to, co robią. Nadzorca. Nadzorca to dziobal, który spędza większość czasu w kryształowych pieczarach. Tam nadzoruje pracę istot jeszcze bardziej nieszczęsnych niż on sam. Istot z całego świata zmuszonych do pracy w kopalniach na Wyspie Wieczności. Ktoś musi wydobywać te kryształy, a ktoś inny musi pilnować, żeby praca była wykonana i żeby była wykonana dobrze. Do tego właśnie potrzebny jest dziobal, nadzorca, który lata i patrzy, a gdy patrzy, czasem zauważy małpę, która drapie się po plecach zamiast pracować. Wtedy robi użytek ze swoich imponujących skrzydeł, by bezwzględnie przypomnieć wszystkim o ich roli na wyspie. Najlepiej trzymać się od niego z daleka i robić swoje. No i był to ostatni już wpisik. Mamy wszystkie wpisy w tym momencie przeczytane.
Zarówno, moi drodzy, wrogów, jak i naszych sprzymierzeńców, slash jednego pół sprzymierzeńca, pół wroga, bo ma dwa oblicze, dwie twarze. Seria, mam nadzieję, że wam się podobała, był to bonusowy odcineczek. Mam nadzieję, że również wam się ten bonusowy odcineczek oczywiście spodobał. No i co, moi drodzy, no jeżeli chodzi o ten odcineczek, to będzie to już wszystko. Ostatni, dziesiąty odcinek, a jednak się udało te dziesięć odcinków zrobić. Jednak te dziesięć odcinków wyszło, udało się zrobić jeden bonusowy. Wszystko, moi drodzy, mamy odblokowane, jak widzicie. Dajcie znać, jak oceniacie giereczkę. Fajnie było też sobie tak poczytać jeszcze te opisy, żeby jeszcze więcej się dowiedzieć. No a jeżeli chodzi teraz, moi drodzy, o to, co dalej, no to to już koniec, moi drodzy, to już koniec. Fajna seria, fajnie się bawiłem, przeszliśmy sobie kangurka Kao. Nasz kangurek Kao może teraz sobie żyć bezpiecznie na wyspie z rękawicami. Świat jest bezpieczny, równowaga została przywrócona. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Ja wam oczywiście życzę miłego dnia, wieczorka lub nocy, w zależności od kiedy oglądacie ten film. Jeżeli filmik wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Trzymajcie się, no i pa pa!